Niekryty krytyk w Radiu Zet.
Pobudeczka! Julian Tuwim pisał, a Czesław Niemen śpiewał, że mimozami jesień się zaczyna. Z całym szacunkiem, ale jesień zaczyna się przede wszystkim depresją. Aby jej zapobiec, należy się dużo śmiać. Tak jak ten brzdąc, którego reakcję na darcie papieru poznało prawie 30 milionów internautów. Czy to nie jest najbardziej uroczy skurczybyk na ziemi? Kiedy ten szkrab dorośnie, będzie prowadził szkolenia pod tytułem Jak zwalczyć handrę kawałkiem papieru. Krok pierwszy. Wyjmujesz mandat zza szyby. Krok drugi. I po depresji. A teraz prawdziwy hit. 45 milionów odsłon. Najbardziej epicki śmiech ever! Nie wiem jak dla was, ale dla mnie ten maluch brzmi jak Lord Vader w przedszkolu. Ten maluch brzmi, jakby właśnie przejął kontrolę nad umysłem swojej mamy. Ten maluch brzmi tak uroczo, że wyciągnąłby emo z jesiennej depresji. Ale nie tylko dzieci potrafią się śmiać. Posłuchajcie tego dorosłego faceta. Tak cieszyłby się Jarosław Kaczyński, jakby wygrał wybory. Ludzie, dzwońcie na pogotowie, ten człowiek zaraz się udusi własnym chnio, chnio, chnio. Kobiety też potrafią się zaśmiać. Hej, kto nagrał reakcję mojej dziewczyny, kiedy zobaczyłam... Nieważne, to nie wasza sprawa, proszę to wyłączyć. Na koniec mój ulubieniec. Czy to ranny jeleń? Czy to koza w rui? Czy to orangutan po wypaleniu zapasów Snoop Dogga? Nie, to koleś, który wie, że śmiech to zdrowie. Miłego dnia życzę Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Zet. Niekryty krytyk w Radiu Zet.
Pobudeczka! Dzisiaj Małgorzata Kożuchowska w najbardziej epickim bulwersie w historii internetu. A wszystko przez tego cholernego skajpaja.
Nie się Skype'a! Tylko mi się Skype'a, rozumiesz?
Fragment pochodzi z serialu Rodzinka.pl i od kilku dni sieje spustoszenie niczym pijany Rambo w wietnamskiej dyskotece. Nawet król Leonidas dodał ten film do ulubionych. Posłuchajmy, jak doszło do tej skype'owej furii, przy której wkurzony Hulk wygląda jak dziewczynka z zapałkami.
Musisz mi pokazał, wiesz, parę tamtych programów i obiecał, że mnie tam przyłączy do tego Skype'a.
Czy do Skype'a?
No jak ja powiedziałam?
Skype'a.
Co to jest Skype'a?
Ale babcia chciała powiedzieć Skype'a.
To było przejęzyczenie? O nie, przejęzyczenie to jest w więzieniu, kiedy zamiast dawaj zupę słyszysz coś trochę innego i zaczynasz nerwowo spoglądać za siebie. Małgorzata Kożuchowska powinna uczyć w szkole. Kto mi powie, jak po angielsku powiedzieć to jest kot? This is a cat? Nie mówi się a cat, tylko a cat! A cat! Cat, God damn it! <clears throat> Przepraszam, moja reakcja mogła być nieco przesadzona, to się więcej nie powtórzy. A proszę pani, ma pani Skype'a?
Nie muszę Skype'a! Tylko mi się Skype'a, rozumiesz?
Przepraszam, jak się czyta tego Skype'a?
Skype'a!
Skapa?
Skype'a!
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 Dobrze, już dobrze, Skype'a. Jacy my będziemy wyedukowani dzięki tej menstruacji. Żartuję. Będziemy wyedukowani i głusi. Miłego dnia życzę. Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk buja!
Niekryty krytyk w Radiu Zet. Niekryty krytyk w Radiu Zet.
Pobudeczka! I moją pobudeczkę kieruję do osób pełnoletnich, bo dziś poruszymy temat dla dorosłych. Lubicie ulicę Sezamkową? <laughs> Jasne, każdy lubi ulicę Sezamkową. A lubicie filmy dla dorosłych? Nie, nie, nie musicie odpowiadać, rozumiem, że odwozicie żonę do pracy. W każdym razie hakerzy zaatakowali YouTube'owy kanał Ulicy Sezamkowej i powrzucali na niego filmy, delikatnie mówiąc, na temat miłości. Wiecie, takiej miłości, w której nie trzeba dawać kobiecie kwiatów, żeby... Nieważne, w każdym razie wystarczy być hydraulikiem albo listonoszem. Wracając do tematu, hakerzy powrzucali brzydkie materiały na kanał ulicy Sezamkowej. Wyobraźcie sobie minę dziecka, które chce obejrzeć swoich ulubionych bohaterów, a tam rzeczywiście wielki ptak, ale trochę inny niż zwykle i wcale nie wygląda na żółtodzioba. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu pojawiła się w internecie petycja, aby Bert i Ernie wzięli gejowski ślub w ulicy Sezamkowej. Wiecie, taka nowoczesna forma walki z homofobią od najmłodszych lat. Pomysł nie wypalił, ale dzięki hakerom dzieci mogły dowiedzieć się, jakby wyglądała ich noc poślubna w wersji hard. Miłego dnia i oby więcej takich włamań. To znaczy nigdy więcej. Miłego życzę Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk, znany także jako Wielki Ptak.
Niekryty krytyk w Radiu Zet. Niekryty krytyk w Radiu Zet.
Pobudeczka! Dzisiaj przedstawię wam najbardziej heavy metalową papugę w historii zwierząt. Papuga śpiewająca kawałek Bodies z zespołu Drowning Pool to jeden z tych dziwnych filmików, dla których powstał internet. To jeden z tych dziwnych filmików, dla których Bóg stworzył papugi i heavy metal. Najpierw oryginał. A teraz papuga.
Słyszycie ten growling? Ten wokal mógłby rozpocząć okres dojrzewania u Justina Biebera i zmienić bieg historii. Przepraszam, że niby lew jest królem zwierząt? Lew to może co najwyżej nalewać wódkę w heavy metalowym klubie tej papugi. Ta papuga jest moim idolem. Wyobrażacie sobie jej dzieciństwo? Mamo, mamo, jak dorosnę, nie chcę być papugą. A kim chcesz być? Chcę robić rzeź na Majku, mamo. Ja nie chcę mieć psa, który liże własne jajka, ani kota, który wchodzi w ekstazę na widok wełnianej kulki. Ja chcę mieć papugę, z którą zrobię pogo na koncercie Slipknota. Właściciela tej niezwykłej papugi proszę o kontakt, cena nie gra roli. Panie dyrektorze, możemy na dwa słowa? Miłego dnia życzę. Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty Krytyk w Radiu Zet. Niekryty Krytyk w Radiu Zet.
O, budeczka! Dziś piątek, a to oznacza podsumowanie najważniejszych wydarzeń tygodnia. Borys Szyc pojechał z dziewczyną na Mazury. Pewnego wieczoru stwierdził, że musi iść po papierosy. Poszedł i wrócił. Po 3 dniach imprezowania. Jak się z czegoś takiego wytłumaczyć dziewczynie? Kochanie, to o mnie powstał film 127 godzin. Kochanie, zostałem uprowadzony i przez 3 doby byłem prostytutką w Kambodży. Kochanie, ty chyba nie zrozumiałaś, na czym polega incepcja. Dla mnie to było 15 minut, bo ja cały czas jestem w tej spadającej ciężarówce. Wiadomość z ostatniej chwili. Dramatyczna, szokująca, powalająca. Anja Rubik piła w Polsce wódkę. Paparazzi nie mogli wyjść z podziwu, bo przecież gdzie jak gdzie, ale w Polsce widok osoby spożywającej alkohol to rzadkość. Szczególnie w miejscu przeznaczonym do spożywania alkoholu. Społeczeństwo również nie może wyjść z traumy. Lady Gaga zaśpiewała z okazji 65. urodzin Billa Clintona. Były prezydent USA dopiero po występie dowiedział się, że zaśpiewała dla niego Lady Gaga, bo przez całą imprezę wypatrywał skrzyżowania Marilyna Mansona ze sklepem mięsnym. Justyś Bieber nagrał piosenkę z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Tak wiem, jest październik, ale kogo to obchodzi? Dawać Biebera, dawać Kevina samego w domu, dawać czekoladowego Jezuska. Ja chcę świąt! Miłego weekendu i szczęśliwego Bożego Narodzenia życzy Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty Krytyk w Radiu Zet.